Lepsza wersja?
Co, stresujesz się?
No no stresuję się, stary, no. To jest... To może być nasza wielka szansa, stary, naprawdę.
To prawda. Jestem Czarek, to jest Robert. Przyjechaliśmy z
Z Warszawy tak naprawdę i no i te...
ciekawych ludzi spędzić trochę fajnego czasu pienia
Czekajcie widzowie, ja muszę to sprawdzić.
Przydałoby się trochę podróży.
Lecimy w niezłą bekę.
Najważniejsza jest przyjaźń.
i przygoda. Dużo przygód w Dubaju.
Podróże. No i tam te pieniądze to na ostatnim miejscu gdzieś tam.
Tak, dla nas. Właśnie mamy tutaj... Macie...
Oni mają...
Dobra, podłączamy.
Ej, myślicie, że oni to robią specjalnie? W sensie już tak naprawdę lecą już po bandzie, że i tak już ich ludzie wyzywają od cringe'u, to już robią tak już specjalnie? Mi się wydaje, że oni to specjalnie robią już. Nie, Skinex, nie zrobię tego.
To my, no, tutaj pierwsza propozycja.
Ekipa.
I jak?
No to było fajne, ale mamy... To nie koniec, to nie koniec.
Ale to nie wszystko, to nie wszystko. Popatrzcie na to.
To nie koniec.
Chata czy hotel, zwiedzimy sobie razem cały świat. Pytasz, co stanie się z domem? Dom będzie tam, gdzie będzie cały skład.
Smutny Koks.
Smutny koks, dziękuję bardzo.
10 zł.
Wielu nam życzy upadku i czeka już tylko na dramę.
Wbijam się na top 3.
A u nas twarze te same, fałszywi szybko wylecą za bramę. Szamię ich sobie jak ramen, u boku mam swoją damę. Z całą ekipą siedzimy nad ranem, czuję, że wszystko idzie zgodnie z planem.
I my tam razem, widzicie to?
Pasuje to, co?
To pasuje, co?
Pasuje, siedzi. I to nie wszystko, dawaj.
Ryzyko spełniania marzeń.
Wiesz, że kocham moich ludzi, nasze kroki, nasze ruchy, nasze domy, nasze fury, nasze ciuchy, nasze bluzy, ej.
Młody podkreślenie kapus. 15 zł. Nóżka tupta.
Tak, czekaj, bo ja myślałem, że oni nie mieli zrobić parodii? W sensie, że przerobić piosenkę? Czy chodziło o sam teledysk? O chuj w tym chodzi.
Ekipa to nosi, ekipa to siano kosi, ekipa wydaje płytę, więc wrzucaj ją typie tu dzisiaj u siebie na głośnik.
Ej, ale nie, no powiedz, wy też tak myśleliście, nie? Kurwa, myśleliście, że oni parodię zrobili, w sensie piosenki, a to jest kurwa parodia teledysku. Yo. Robert, wszystko okej? <laughs> Zony, cringe. Ej, dobra, wytłumaczcie boomerowi. Skąd, czekajcie. Skąd, dlaczego teraz, jak się mówi cringe, to się wstawia tą emotkę lodu, oblodzonej twarzy? Kurwa. Czemu? Czemu tak się, czemu, od czego to się wzięło?
Bo mrozi? Z cringe'u? Mrozi, kurwa? Co cię mrozi? Zimno ci? Podkręcić ci, kurwa, farelkę? Bez jaj! Moja emotka została... Wiecie, co jest w kurwie? Moja emotka została podpięta pod cringe. Żenada. Czemu w Polsce te emotki mają takie znaczenie dziwne? W Stanach jak dajesz taką emotkę, to znaczy, że jesteś, wiesz, big boy diamonds. You know what I'm saying? Drip. A tu? A że jesteś cold. Że jesteś cold, ice. Wiesz, co chodzi? Że na przykład jak nawijasz, wiesz, co chodzi, jak nawijasz dobrze, to ci ludzie piszą te emotki, że jesteś, ale jesteś cold, kurwa, ale jesteś zimny, wiesz, co chodzi? A w Polsce to znaczy cringe? Ja pierdolę. Bo masz ciarki. A, bo masz ciarki. No w takim wypadku rozumiem. W każdym razie już rozumiem. Dobra, okej. <laughs> Oj, widzowie, dzisiaj kontencik.